Rozmowa o dziewiątej.
Aurelia Adaszyńska przy mikrofonie, a dzisiaj w studiu gościmy Pawła Tondera, wiceprezydenta Zielonej Góry. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa.
Mamy długi weekend czerwcowy. Jedni odpoczywają, drudzy pracują, ale dla tych osób, które musiały zostać w Zielonej Górze, macie dobrą informację, bo od wczoraj kąpielisko H dwa Ochla jest już otwarte w pełni. Można korzystać z tych wszystkich atrakcji wodnych.
Dokładnie tak. W dniu wczorajszym kąpielisko zostało otworzone w pełnym zakresie, także można korzystać i zapraszamy do korzystania ze wszystkich atrakcji, które tam się znajdują. Jeżeli chodzi o cennik, on nie uległ zmianie, więc już wszyscy go poznali. Zasady zakupu biletów są również takie same, są biletomaty oraz kasy. Godziny otwarcia również nie ulegają zmianie, więc to wszystko zostało utrzymane. Przypominamy, że na teren nie można wprowadzać zwierząt, rowery, hulajnogi również można zostawić przed, są specjalne stojaki. Jest strefa gastronomiczna, ale można wnosić również swoje jedzenie i picie, spożywać je w wyznaczonych miejscach, także kompleks jest otwarty, gotowy. Zapraszamy do korzystania, a tym bardziej, że temperatury w najbliższych tygodniach, jak się zapowiada, mają być bardzo wysokie.
Tak, tropikalne.
Tak jest.
I dzisiaj od jedenastej do dwudziestej, a jutro i w niedzielę od dziesiątej do godziny dwudziestej. A teraz przejdźmy do tych inwestycji, które realizowane są na terenie Zielonej Góry. Wiadukt na Zjednoczenia, tam prace trwają już od wielu tygodni. I tutaj jest ważna informacja dla kierowców, bo do końca lipca przejazd pod wiaduktem ulicy Dąbrowskiego będzie zamknięty.
Dokładnie tak. Postanowiliśmy przedłużyć to zamknięcie, które było teraz realizowane. Ono było przede wszystkim w tym momencie dlatego, aby w sposób bezpieczny wykonać roboty przy podporze tam się znajdującej, ale również w ramach tego zadania, tak już kiedyś wspominałem, jest przebudowa ulicy Dąbrowskiego. W związku z tym postanowiliśmy wydłużyć tą organizację ruchu i zamknięcie tego miejsca do końca lipca, tak aby od razu wykonać przebudowę ulicy Dąbrowskiego i za jednym zamachem te utrudnienia później już nie wprowadzać po raz kolejny utrudnień. Zaczyna się okres wakacyjny, więc ten ruch też jest trochę mniejszy, więc wykorzystujemy ten moment do tego, aby przeprowadzić pozostałe prace na wiadukcie, czyli budowa podpór idzie zgodnie z planem, są już wykonane fundamenty od strony linii kolejowej do energetyków, tam już również są wykonane podpory zabetonowane.
Mniejszy.
Wykonawca szykuje się do wykonywania, do wykonania ciosów podłożyskowych oraz poprzecznic, które będą, na nich będzie realizowana konstrukcja obiektu i od linii kolejowej w stronę miasta są wykonywane fundamenty.
Wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. Przypomnę, że termin zakończenia realizacji tej inwestycji to jest pierwsza połowa przyszłego roku, ale mamy nadzieję, i to powtarzamy cały czas, że uda się ten termin przyspieszyć.
Trochę szybciej.
Dokładnie tak.
Jeżeli chodzi o inwestycje, tutaj też warto naszym słuchaczom powiedzieć o termomodernizacjach szkół zielonogórskich. Tych placówek będzie w tym roku sporo. W ostatnich tygodniach odbyło się kilka konferencji, w których informowaliście o kolejnych takich jednostkach oświatowych i proszę przypomnieć naszym słuchaczom, ile dokładnie szkół i jaka, na czym ta termomodernizacja dokładnie będzie polegała.
Więc szkół termomodernizowanych jest w tym momencie osiem. siedem placówek pozyskało dofinansowanie, pozyskaliśmy dofinansowanie z Krajowego Planu Odbudowy. Wartość tych inwestycji to jest około czterdzieści milionów i prawie trzydzieści dwa miliony dofinansowania oraz szkoła podstawowa numer dwa. Ona pozyskała dofinansowanie w ramach Funduszy Europejskich dla Województwa Lubuskiego.
I w tej szkole już te prace się rozpoczęły, prawda?
Tak, też tak, wszystkie umowy z wykonawcami są podpisane. Mieliśmy sporo ofert, udało się zawrzeć wszystkie umowy. To właśnie te wszystkie konferencje, o których pani mówiła, gdzie pan prezydent Marcin Pabierowski podpisywał umowy z wykonawcami. To jest wszystko w realizacji. Mamy teraz okres wakacyjny, więc te wszystkie prace będziemy starali się tak zakończyć, tak poprowadzić, aby dzieci do szkół mogły wrócić we wrześniu. Ewentualne dalsze prace będą realizowane na zewnątrz, tak aby nie zakłócić tej nauki. Oczywiście może się zdarzyć, no wszystko się może zdarzyć podczas remontów, ponieważ mamy substancję starą, gdzie będziemy odkrywać pewne elementy, no ale wszyscy wykonawcy są w stałym kontakcie z, dyrek- z dyrekcją i będą ustawiali to w taki sposób, aby tych utrudnień było jak najmniej. No termomodernizacja przede wszystkim polega...
No właśnie chciałam o to zapytać, co to tak naprawdę oznacza ta termomodernizacja?
<laughs>
Wy będziecie ocieplać budynki, wymieniać stolarkę okienną.
Tak, to, tak, głównie to jest ocieplenie, czyli realizacja elewacji, ocieplenie obiektów, gdzieniegdzie również wymiana częściowa stolarki, instalacji, dostosowanie tych obiektów do przepisów przeciwpożarowych, co ważne, instalacja fotowoltaiki, w niektórych obiektach wymienienie źródeł światła na energooszczędne L E D owe. Ogólnie całe zamierzenie ma przynieść efektywność energetyczną, podnieść efektywność energetyczną tych budynków, no i obniżyć rachunki za energię oraz poprawić komfort użytkowania, tak, bo przy, jeżeli jest dobrze ocieplony obiekt, to on w lecie po pierwsze nie nagrzewa się mocno, a w zimie nie ma tych strat ciepła.
A kiedy będziecie już e, widzieć efekty tej termomodernizacji po pierwszym roku od takiego remontu?
No, te efekty będzie tak naprawdę będą widoczne po zakończeniu, czyli już no, w rachunkach myślę, że to już będzie ten okres zimowy, który będzie przed nami po zakończeniu tych inwestycji i te rachunki powinny znacząco spaść zarówno za ogrzewanie, jak i za energię elektryczną.
Ale w rachunkach to... I będziecie zabiegać o kolejne środki na kolejne szkoły?
Oczywiście, jeżeli tylko będą, będą pojawiały się takie programy, możliwości, będziemy na pewno startować skutecznie do tego, aby kolejne placówki oświatowe w mieście były realizowane.
Macie taki wykaz szkół, które wymagają właśnie takich e, prac?
Tych zapóźnień jest, no na pewno teraz przygotowujemy projekt na szkołę podstawową numer osiemnaście i to jeden z, jeden z elementów, który przygotowujemy, tak aby jeżeli pojawi się kolejny nabór, startować i to wszystko będzie zależało od przygotowywanych tych audytów energetycznych, które wykazują konieczność przeprowadzenia termomodernizacji.
Rondo Świętego Urbana Pierwszego, tam również macie plany związane z przebudową tego skrzyżowania. Ogłosiliście przetarg, który jest w toku, są firmy zainteresowane inwestycją. Ile jest tych firm, no i właśnie dlaczego chcecie przebudować to rondo?
Tak, otwarcie przetargu drugiego czerwca się odbyło. Złożone zostało sześć ofert, z czego cztery mieszczą się w środkach, jakie przewidzieliśmy na realizację tego zamówienia. W tej chwili trwa ocena tych ofert. Mam nadzieję, że w ciągu tygodnia, dwóch będziemy mogli już wybrać wykonawcę, wyznaczyć termin podpisania umowy i w niedługim czasie przekazać mu teren budowy. dwadzieścia tygodni na realizację tej inwestycji. Przede wszystkim to rondo stanowi wąskie gardło na jednej z ważniejszych arterii komunikacyjnych miasta. Jego głównym zadaniem jest jego przebudowa na rondo turbinowe, tak aby w każdym kierunku były po dwa pasy ruchu, czyli nie było tego zwężenia, konieczności przeplatania się samochodów do jednego pasa, a co za tym idzie spowalniania ruchu, więc to jest główne zamierzenie, tak aby usunąć to tak zwane wąskie gardło z naszego układu komunikacyjnego.
Schronisko dla bezdomnych zwierząt w Zielonej Górze. Tam się teraz sporo dzieje przy tej ulicy Szwajcarskiej, bo od pierwszego lipca już tak oficjalnie stanie się przytulisko jednostką budżetową. Wy będziecie zarządzać tym miejscem i wybraliście już osobę, która pokieruje placówką.
Tak, jest wybrany kierownik jednostki. Tak, pani redaktor powiedziała, od pierwszego lipca miasto przejmuje zarządzanie tym obiektem, schroniskiem. W tej chwili trwa inwentaryzacja, no, zapoznawanie się dyrektora z całą sytuacją schroniska. Trzeba zinwentaryzować wszystkie elementy, które tam są, przeprowadzić inwentaryzację zasobów, które są, no, personel musi się poznać.
Tutaj też warto zaznaczyć, że osoby, które pracują w schronisku, nie zostaną zwolnione.
Nie, nie ma takich jakby założeń. Oczywiście tutaj dyrektor jednostki będzie w porozumieniu z miastem podejmował takie działania. Pracownicy mają zawarte umowy na pół roku, tak aby też podejmowali decyzję o dalszej współpracy, czy będą chcieli w takiej formule zostać, czy nie, więc jakby nie ma planów, aby zmniejszać czy też redukować to zatrudnienie. Myślę, że to naturalny będzie proces, który No, strony muszą się poznać. My bierzemy od pierwszego pełną odpowiedzialność za to schronisko. Mamy podpisane umowy z dwudziestoma gminami, jeżeli chodzi o opiekę nad zwierzętami, czyli możliwość przyjmowania przez schronisko tych zwierząt. Szacujemy koszt działalności takiej placówki na rok dwa tysiące dwudziesty szósty na poziomie czterech milionów, z czego około pięćdziesiąt procent to będzie właśnie dotacja z gmin, od których przyjmujemy zwierzaki i tam, aby one w schronisku przebywały.
A na ten moment jeszcze schroniskiem kieruje Stowarzyszenie Otos Animals.
Tak jest.
I ostatni temat, bo nasz czas już dobiega końca. We wtorek kolejna sesja Rady Miasta Zielona Góra, ale to ważna sesja, absolutoryjna. Radni ocenią pracę prezydenta Zielonej Góry, ale także jego zastępców. I jak pan ocenia ten pierwszy rok pracy na rzecz mieszkańców Zielonej Góry?
No, to był bardzo intensywny rok. Rozpoczęło się wiele projektów związanych z przebudową, modernizacją miasta. Była weryfikacja spółek, wymiana prezesów, rozwiązanie sporu zbiorowego, który był z miasta z pracownikami, więc to się panu prezydentowi udało również zrobić. Wiele zadań inwestycyjnych zostało rozpoczętych, został wybrany sposób zadaszenia amfiteatru. W tej chwili szykujemy się do przetargu na ogłoszenie tego zadania w trybie projektu i budy. Będziemy również składać wniosek o dofinansowanie z F E W L A, deptak, całe projekty właśnie K P O, o których mówiliśmy, czyli składanie wniosków. Ostatnio też dobra informacja w ramach Feniksa, kolejne pieniądze na modernizację infrastruktury wodno-kanalizacyjnej.
osiemdziesiąt milionów złotych.
osiemdziesiąt milionów wartość projektu, pięćdziesiąt dziewięć milionów przyznane dofinansowanie, ponieważ to już wynika z tej tabeli, którą ministerstwo opublikowało. Więc wiele zadań. Rozpoczęliśmy projekt na siedemdziesiąt pięć plus i zakład opiekuńczo-leczniczy, na szkołę w Czarkowie, ofensywa również drogowa, tak, pierwszy raz w budżecie przewidziane środki na wysokości trzydziestu milionów na realizację tych mniejszych zadań inwestycyjnych. Udało się pozyskać środki z Feniksa, sto siedemdziesiąt osiem milionów na obwodnicę zachodnią, pierwszy i drugi etap, także wiele, wiele zadań, które jest w toku. Ja też trochę mówię właśnie to, co pani <laughs> powiedziała, ze swojego jakby ogródka inwestycyjnego, także złożyliśmy ten wniosek do N F O S U, gdzie jest deptak, są cztery parki, są zbiorniki przy gazowni, które mają poprawić odwodnienie.
Tak, inwestycyjnie.
Tutaj też czekamy na informację o przyznaniu dofinansowania, mamy nadzieję pozytywną, więc wiele rzeczy się wydarzyło. Intensywny rok. No, przypomnę, że to też nie jest dokładnie cały rok, tylko od maja uchwalony pierwszy budżet pana prezydenta, który jest w tym momencie właśnie realizowany, więc no, ja oceniam ten rok jako intensywny, ale bardzo pozytywny.
A sesja Rady Miasta we wtorek o godzinie dziewiątej w Zielonogórskim Ratuszu. My tam również będziemy. Dziękuję za rozmowę. Paweł Tonder, wiceprezydent Zielonej Góry, był dzisiaj naszym gościem.
Bardzo dziękuję, dziękuję bardzo państwu.
Rozmowa o dziewiątej.